Upokorzona Brazylia płacze, o złoto mundialu powalczą Niemcy.
To jest knockout prawie, proszę Państwa. Co możemy więcej powiedzieć? siedem do jednego jest tak wymowne. Wszystko się skończyło.
Jeszcze się nie skończyło. Dziś drugi półfinał Argentyna-Holandia. Dobry wieczór, Sylwia Dekiert. Zapraszam na wiadomości sportowe. Brazylia, Niemcy jeden do siedmiu. Trudno uwierzyć w to, co stało się w Belo Horizonte w półfinale mundialu. Bezradna Brazylia kontra perfekcyjne Niemcy, czyli klęska gospodarzy turnieju.
Przez ponad trzy tygodnie dociekaliśmy, co stało się z piłkarską sambą. Zagadka rozwiązana, Niemcy ukradli ją Brazylii. Pierwszego w tym meczu i dwutysięcznego w historii reprezentacji gola strzelił Thomas Müller. To było jeszcze trafienie w europejskim stylu, ale potem jego koledzy zaczęli taniec z brazylijskimi obrońcami. Swoją szesnastą bramkę na Mistrzostwach Świata zdobył Miroslav Klose. Była wtedy dwudziesta trzecia minuta. W kolejnych sześciu dwa gole dołożył Toni Kroos, a jednego Sami Khedira. pięć do zera w pół godziny. Zaskoczony świat wstrzymał oddech i nie wiedział, co powiedzieć. Brazylia utonęła we łzach.
In tiefen Emotionen und dieser Leidenschaft äh, der Brasilianer einfach auch.
Na emocje i pasję rywali odpowiedzieliśmy cierpliwością, opanowaniem i rozwagą.
Dem sind wir begegnet mit, äh,
Przy stanie dwa zero oni byli rozbici, my bezlitośnie to wykorzystaliśmy.
mit, mit Ausdauer, mit Ruhe.
W drugiej połowie do gry dołączył André Schürrle, który sensacyjne pięć do zera zamienił w szokujące siedem zero. Nigdy wcześniej Niemcy nie pokonali Brazylii na jej terenie. Nigdy wcześniej na żadnym południowoamerykańskim mundialu europejska drużyna nie wygrała z latynoską w fazie pucharowej. Rozmiar historycznej klęski nieznacznie zmniejszył Oscar.
Kto jest trenerem? Kto podejmuje decyzje? Ja. Skład, taktyka i styl gry to moje wybory. To ja jestem odpowiedzialny za wynik i to najgorszy dzień w moim życiu.
Łzy Canarinhos na lata pozostaną jednym ze wspomnień tego mundialu. Kto wie, czy gdzieś w Brazylii jakiś dziesięciolatek, tak jak kiedyś Pele, nie obiecał wczoraj płaczącemu ojcu, iż kiedyś sam będzie mistrzem świata.
Canarinhos płaczą i wciąż nie wierzą. Ta wczorajsza porażka to jedna z najbardziej bolesnych tragedii w historii brazylijskiego futbolu. Robert Elgendi był świadkiem dramatu miejscowych kibiców. Mecz Brazylia-Niemcy oglądał wraz z nimi w największej strefie kibica na Copacabanie.
To był koszmar, z którego Brazylia szybko się nie wybudzi. Nikt w tym kraju nie zakładał porażki z Niemcami.
Co za wstyd, co za lanie. Przegrać okej, ale zostać tak zmasakrowanym?
jeden do siedmiu to i tak najmniejszy wymiar kary. Brazylijczycy nie chcieli tego oglądać. Wychodzili ze stadionu jeszcze przed przerwą. Mieli rozdarte przede wszystkim serca. Tak przygnębiającej atmosfery w największej strefie kibica na Copacabanie nigdy wcześniej nie było. Podczas meczu z Niemcami padał deszcz, ale po tym spotkaniu płakać będzie nie tylko pogoda, ale i cała Brazylia. Fernanda i Stefan trzymali się dzielnie. Ona Brazylijka, on Niemiec. Ona smutniała z każdą minutą. On po cichu ukrywał radość.
Cieszę się, że wygrywamy, ale też jestem trochę smutny ze względu na moją dziewczynę. Nie chcę oglądać, jak Brazylia przegrywa tak wysoko.
Piłkarską dumę i pewność siebie Brazylijczyków zastąpił teraz wstyd. Smutek przerodził się w rozpacz, a momentami nawet w gniew.
To wina Freda i kto teraz będzie mistrzem?
Na pewno nie reprezentacja Canarinhos, która po raz drugi w historii nie wykorzystała szansy na wygranie mundialu we własnym kraju.
Mundial w pięćdziesiątym roku był jednak dla nas gorszy, to była porażka w finale, teraz boli mniej, bo to tylko półfinał.
W tym kraju nieśmiertelność zyskują zwycięzcy, a przegrani są wytykani przez lata. Dlatego nawet jeżeli Brazylia zajmie trzecie miejsce, to nie będzie miało większego znaczenia.
A Niemcy? Niemcy, rzecz jasna, są w siódmym niebie. Na finał do Rio wybiera się kanclerz Angela Merkel i jest to dobry znak, bo z nią na trybunach drużyna Joachima Löwa jeszcze nie przegrała.
Niemieccy kibice stanęli na wysokości zadania. Pokonać to jedno, pocieszyć drugie. Co innego internet, tam litości nie było. Był za to rekord. trzydzieści pięć przecinek sześć miliona tweetów w trakcie meczu. Jeszcze nie opadł kurz, jeszcze piłkarze nie opuścili stadionu, a już nawet operatorzy kamer pod szatniami żartowali z brazylijskiej klęski. Wszystkie odsłony Chrystusa z Rio to był motyw przewodni. Angela też pozdrawia.
Myślę, że ten mecz zasługuje, by mówić o nim historyczny. Mogę tylko powiedzieć, że życzę drużynie wiele sił i koncentracji na pozostałe zadania.
Sama zresztą przyjedzie dopilnować, by zostało wykonane. To była noc euforii. W prasie jeszcze ona żyje. Brak słów, sen, kupcie tę gazetę, by pokazać wnukom. To tylko niektóre tytuły. Media podkreślają też wielką formę piłkarzy Bayernu Monachium. W finale mundialu ten klub już ma siedmiu reprezentantów, a dziś mogą dołączyć Arjen Robben i były trener. Tylko się cieszyć, że kilka godzin temu Bawarczykiem oficjalnie został on, Robert Lewandowski.
Swoje marzenie już spełnił Mirosław Klose. Gol strzelony Brazylii uczynił z niego absolutnego rekordzistę klasyfikacji strzelców Mistrzostw Świata. Na czterech mundialach napastnik reprezentacji Niemiec zdobył aż szesnaście bramek.
Takich goli strzelał w karierze dziesiątki. Ten był jednak ze wszechmiar wyjątkowy. Z wrażenia Mirosław Klose zapomniał świętować go tak, jak większość wcześniejszych.
Po jednym ze strzałów bolała mnie lewa noga. Obawiam się, że nie byłbym w stanie wykonać salta, ale poza tym cieszyłem się jak zwykle.
Bo jak zwykle był zabójczo skuteczny. Aby trafić do siatki w czwartym kolejnym mundialu potrzebował zaledwie dwóch minut w meczu z Ganą. Aż trudno uwierzyć, że firmowe salta pochodzący z Opola napastnik wykonywał już na mistrzostwach w Korei i Japonii. Tam wpisywał się na listę strzelców aż pięciokrotnie. Swoje osiągnięcie powtórzył na turnieju w Niemczech, a cztery lata później w R P A zdobył tylko jedną bramkę mniej. Mimo to i wtedy i dziś jego drugie imię to skromność.
Najważniejsza jest drużyna. Jeśli ktoś ogląda nasze treningi, wie, jak zespołowo potrafimy grać. Dziś liczyło się nawet wsparcie piłkarzy siedzących na ławce.
Ale na miejsce w historii zapracował sam. Dotychczasowy rekordzista, Brazylijczyk Ronaldo, zdobył na mundialach o jednego gola mniej. Do czołówki jeszcze w trakcie tego mundialu może dołączyć inny reprezentant Niemiec, Thomas Müller.
Im dalej w mundial, tym przybywa nam piłkarskich kibiców. Podczas meczu Brazylia-Niemcy pobili państwo rekord oglądalności tych mistrzostw świata.
Wczorajszy półfinał w dwójce śledził co drugi Polak, który miał wtedy włączony telewizor. Dało to średnią sześć milionów osiemset tysięcy widzów. Drugiego powodu do radości dostarczył nam internet. trzysta czterdzieści tysięcy odtworzeń transmisji online w sport T V P kropka P L i w aplikacji T V P Stream. Jest rekordem internetu w Polsce. Dziś również liczymy na Państwa obecność, tyle że w jedynce. Czas na drugi półfinał brazylijskiego mundialu. Argentyna zmierzy się z Holandią. Messi i spółka zmotywowani podwójnie. Po pierwsze, finał jest na wyciągnięcie ręki, a po drugie, zwycięstwo byłoby najpiękniejszym uczczeniem obchodzonego dziś Dnia Niepodległości Argentyny.
Piękne wspomnienia wracają. Oto tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Finał mundialu. Argentyna pokonuje właśnie Holendrów i zdobywa upragniony tytuł. Teraz po trzydziestu sześciu latach celem jest dopiero awans do finału, który może być wywalczony w szczególnych okolicznościach.
Grać w Dniu Niepodległości Argentyny to coś specjalnego, ale zagramy tak jak zawsze, z pełnym zaangażowaniem, z dumą.
Bez kontuzjowanego Angela Di Marii, stąd na Leo Messim spoczywać będzie jeszcze większa odpowiedzialność za grę całej reprezentacji. Zadanie numer jeden? Powstrzymać Arjena Robbena. To będzie nie tylko starcie dwóch zespołów, ale także dwóch wielkich piłkarskich indywidualności.
To piłkarz, który sam potrafi rozstrzygnąć losy meczu. To kluczowy gracz Holandii, jak Neymar Brazylii czy Messi Argentyny. Każdy z nich jest świetny, ale najlepszy jest Messi.
Statystyki przemawiają na korzyść Oranje, z którymi Albicelestes w ośmiu spotkaniach wygrali tylko raz.
A w holenderskim obozie jak zwykle spokój, choć pytań nie brakuje o to, czy pomarańczowi czwarty raz zagrają w finale, ale przede wszystkim o zdrowie Robina van Persiego.
Występ strzelca jednego z najpiękniejszych goli tego mundialu wciąż stoi pod znakiem zapytania. Robin van Persie od kilkudziesięciu godzin zmaga się z wirusem żołądka. Wątpliwości nie ma tylko, jak zwykle, trener Louis van Gaal.
Van Persie to nasz kapitan, a ja mam zasadę, że kapitan gra zawsze. Musi być oczywiście w dobrej dyspozycji, ale Robin ma tylko problemy żołądkowe i plastry na nogach. To nic wielkiego.
Poza tym Holendrzy mają wspomnianego już Arjena Robbena. Wreszcie nikt nie narzeka, że napastnik Bayernu jest na boisku egoistą, skoro jego egoizm tak wiele daje drużynie.
Mamy do niego ogromne zaufanie, tak samo zresztą wierzymy w każdego z nas. Gra w Mistrzostwach Świata to spełnienie marzeń, cudowne doświadczenie dla wszystkich, zwłaszcza debiutantów.
Tak jak dla holenderskich bramkarzy, między słupkami na powrót stanie Cillessen, ale na pewno nie będzie miał żalu, jeśli na rzuty karne Van Gaal znów sięgnie po Tima Krula, a Krul załatwi finał.
Holandia, Argentyna za niespełna dwie godziny, ale my już żyjemy tym meczem. Dziś rozgrzewkę prowadzi Jacek Kurowski. W T V P Sport rozpoczął się program Co jest grane. Gośćmi w studiu są Jacek Gmoch, Tomasz Rząsa i Marcin Żewłakow. Przedmeczowe studio w Jedynce o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć. Mecz także w internecie na sport T V P kropka P L i w aplikacji T V P Stream. Zapraszamy gorąco i kończymy serwis niepiłkarską informacją. Michał Kwiatkowski zajął siódme miejsce na piątym etapie Tour de France, co dało mu awans na czwartą pozycję w klasyfikacji generalnej. Wygrał Holender Lars Boom. Więcej w sportowym wieczorze w T V P Sport. Do zobaczenia jutro.